Siemanko, moi drodzy, zaraz będzie kawa z ciastem, znaczy powinna być, bo Ewcia zrobiła ostatnio bardzo dobre, jak pewnie może widzieliście, a jak nie widzieliście, to na kanale Gotuj z Ewą pojawi się w sobotę następną, czyli zaraz, czyli dzisiaj? <laughs> Dzisiaj mówię, bo ten film się też pojawi pewnie w sobotę, nie, czy nie, no już jest, bo jest us.
Gubisz się?
Gubię się właśnie. Gubię się, moi drodzy, i nie wiem, kiedy ten film się pojawi w stosunku do kiedy pojawi się to ciasto na kanale Gotuj z Ewą. I dlatego Wam tak mówię. Ale teraz właśnie sobie pomyślałem, bo jest godzina 9, pomyślałem sobie, że jestem głodny. I jak jestem głodny, to bym zjadł pół blachy tego ciasta, więc najpierw będzie prawowite śniadanie. Ewcia mówi, że jajecznica ze szczypiorkiem, z taką cebulką zieloną, bo szczypiorku nie mamy, ale to jest to samo.
Mamy na działce.
To nie jest szczypior, to jest cebulka taka zielona. Też dobra.
<laughs> Szczypior jest na działce.
No widzisz, no co ja z nią mam. No i sobie to zjemy i dopiero później będzie kawa z przepysznym ciastem, bo jest naprawdę bardzo dobre, bo jedliśmy już wczoraj.
Czuła racja, szybko wraca.
Teraz wam pokażę, czy to jest szczypior. To nie jest szczypior. To jest cebulka. Zielona cebulka to się nazywało u nas. U nas na wsi to się nazywała zielona cebulka.
Rozumiem. Tam gadasz głupoty.
Ale dziewczyna z miasta, to co ona może wiedzieć, co to jest?
Spokój się.
Piszcie w komentarzach, czy to jest szczypior, czy to jest zielona cebulka.
Cebulka jest w ziemi.
Ty jesteś psychiczna. W ziemi jest cebula zwykła.
Ty jesteś psychiczny, ja widzę najbardziej.
<laughs> Jesteś psychiczna jak nie wiem co. A to jest... Co to jest? To jest pietruszka taka?
To jest marchew, co ty ze wsi jesteś i nie wiesz?
<laughs> Właśnie. Ja jestem z takiej wsi, co tam co to nie wiem.
Co to nie wiesz?
To jest marchew, tak, bo tam jest pietruszka. Bo seler był taki bardziej... Taki bardziej był seler.
Taki bardziej, tak.
A to, co to są te kwiatki, te takie? Co to jest?
To jest szczypior.
No właśnie, to jest szczypiorek.
Albo czosnek, nie powiem ci teraz.
Albo czosnek. Tak, to jest czosnek, masz rację. Nie szczypior, ty ze wsi jesteś, a nie wiesz?
No ja.
Dobra, starczy, bo przezieleniujemy się.
Myślisz, że wystarczy? No, dla nas wystarczy.
Jo.
To jest sałata. Tu wyrósł mamie gdzieś. To jest marchew, widzisz, bo przyszedł kot i rozkopał.
I rozkopał, no.
I zobacz, widzisz, jak rozkopał?
I posadził za mamę.
Mama mówi tak, wzięła ziemię z kompostu, mówi i co to jest, nie?
No. No dobrze.
Cebulnia to jest.
Idziemy. I na naszych nowych patelniach stalowych
To jest.
Które sobie ostatnio kupiliśmy, zresztą widzieliście na filmie. Będzie śniadanko i będzie...
Otwórz te jajka. Bo ty przywiozłeś ją chyba gotowane, czy normalne?
No ja... Nie, to są jajka od... Tak, bo reszta jest w spiżarce.
Toster?
To toster i zostawi, nie?
I to jest takie tak.
No. Do jajecznicy.
Z frytkownicą jest tak samo.
Do jajecznicy musi być boczek, bo bez boczku to jest jajecznica jałowa. No i swojskie jajka mamy. Od ciotki. Od ciotki ze wsi. A ja się ubrałem na czerwono, Ewa mówi, że mnie będą koguty gonić i indyki. No. Dzisiaj bez oleju, bo zostawiłem w samochodzie. Ale jutro już olej będzie. Ostatnio właśnie na filmie teraz montuję i Ewcia mówiła właśnie o tej patelni, co ja zamówiłem. Ona jest faktycznie płytka i ten, ale mówiła, że będzie odsyłać, a ja sobie myślę tak, że nie będziemy odsyłać, ponieważ ona tam kosztowała chyba 130 czy 140 zł. A dla czteroosobowej rodziny, tak jak dla nas, to tutaj cztery kawałki na przykład karkówki, czy tam kiełbasę, czy coś można zrobić w niej. A tamtą dużą, co mieliśmy, to się nie opłaca za bardzo, bo ona taka wielka jest rozgrzewać, a po prostu sobie taką wielką, większą dokupimy i będzie gitara, a nie tam odsyłać. <laughs> A tu już, moi drodzy, jest jajecznica, <laughs> bo ja skończyłem nagrywać, powiedziałem fajnie, a <laughs> Ewcia mówi, a jeszcze się zaśmiała. No i tak, no i jajecznica i będziemy jeść.
Pan Sławek lubi jajecznicę jeść łyżeczką, nie dlatego, że jest rzadka, tylko dlatego, że lubi jeść łyżeczką. A druga sprawa, my nie lubimy ściętych jajek.
Tak. Tak, ścięte jajka są niedobre. Ja lubię takie rzadkie troszkę.
Oczywiście, zaraz ci dam.
Zobaczcie, jak piesek czeka. Nie wolno pieskom dawać, nawet jak chcą.
Ja dam jej.
<laughs> A ja tutaj już rozpoczynam kawkę, bo nie wiem, czemu tak jest, że choćby człowiek nie wiem jak najedzony był, to takie pyszne ciasto zawsze wejdzie. Tak jest.
Don't close your eyes. Wait until the night is over. I'll show you paradise, but hang on just a little longer. I will be yours, you will be mine. Let it unfold, your letters intertwined. So don't close your eyes just yet. Don't close your eyes.
Tak mi jest, moi drodzy, że ja nie wiem, jak wam mam zachwalić to ciasto, jakie ono jest dobre. Jak byłem młody, to były tylko dwa ciasta. <clears throat> Znaczy z tego, co ja pamiętam, może u was było inaczej. Piszcie, czy u was było inaczej, bo u nas był sernik, makowiec i czasami był też jabłecznik.
Jabłeczny.
To się jabłecznik wtedy nazywało? A teraz się inaczej nazywa chyba jakoś.
Tak. Nie,
Szarlotka teraz się nazywa. I jabłecznik rzadko, naprawdę. Najczęściej był sernik. I to nie był taki sernik jak teraz, to są serniki zajebiste, że się rozpływają w ustach. Suchy ser był, nie był taki dobry. <clears throat> Ale makowiec był dobry. Makowca lubiałem. Oczywiście nie każdą wersję, ale w większości przypadków jadłem makowca. A teraz normalnie te ciasta, wejdźcie sobie na kanał Gotuj z Ewą i zróbcie sobie. Tam jest i brzoskwiniowiec ze śmietaną i teraz z truskawkami jest i ze śmietaną. Normalnie przepyszne, wspaniałe, cudowne ciasto. No i kurczę, muszę się przebrać z mojego, bo idziemy do sklepu, muszę się przebrać z mojego stroju czerwonego, ponieważ nie zauważyłem, a troszkę tam się nie doprały moje spodnie po ostatnich moich chyba wyczynach i się nie doprały, nie wiadomo, czy się dopiorą. Także się przebieram i takie sobie teraz ubrałem. Ewcia ostatnio mi kupiła. W ogóle ona to ma taki gust, który mi się podoba. Wiecie, ja jej nie muszę mówić jaki kolor nawet jej nie muszę mówić, ona mi wszystko kupi i wszystko pasuje. Nie wiem, czy wy też tak macie ze swoimi żonami i mężami?
czekam za tobą.
No dobrze, już idę. Tylko musiałem widzom pokazać, że się przebrałem, bo spodni ostatnio mi tych czerwonych nie doprałaś.
No.
Nie wiem, co tam...
Kotuś, wiesz co, ja nie wiedziałam, że one mają plamę. Bo jakbym wiedziała, to by, wiesz, wrzuciłam z czerwonymi i się wyprało.
No bo ja też nie wiedziałem, bo... Bo ja chyba tam skakałem po tych meblach i może dlatego mi się ten...
Odszkodowanie.
Tak, ale ja mam roboczy strój, ale kto by się tam chciał przebrać?
Kto by się chciał przebrać właśnie.
Otóż to.
Mam.
Marchew.
Nawet kawałek.
Jedziemy do sklepu. Możemy kupić i majonez, i marchewkę możemy zakupić.
Słuchaj, no to ziemnie mi kupuję.
No. Fajnie. Ziemi dzisiaj?
Ziemię mam w garażu, już ci mówiłam.
Ziemię mamy w garażu, właśnie.
Pójdę po resztę do ciebie.
Dobra, wychodzimy.
Dobra, dobra, to
Masz kluczyk?
Mam?
Fajnie.
Nie, nie, tak tanio nie.
<laughs> Dobra, jedziemy. Moi drodzy, jedziemy do tego sklepu. Mieliśmy iść na nogach, ale jedziemy, bo jeszcze podjedziemy w jedno miejsce.
Ja tam będziemy chodzić.
No.
Już.
Jest niedziela. U nas jedyny sklep, jaki jest otwarty w niedzielę, to oczywiście nie licząc handlowych, bo dzisiaj jest niehandlowa, to Intermarché.
Francuz taki. Ale byliśmy jeszcze z Ewcią na bazie. U nas oczywiście na obwodnicy pały stoją i suszą, wiecie, i łapią. W jedną stronę jechaliśmy, to złapali jednego, w drugą drugiego, także powoli jeździcie u nas, bo u nas nie znają się na żartach po prostu. No, kupiliśmy produkty na... Tak jeszcze a propos wracając, to nie wiem, co to komu przeszkadza. Przecież ktoś jest właściciel sklepu, otworzył sobie sklep w niedzielę. Jak ktoś chce u niego pracować, to idzie i pracuje w niedzielę. Jak ma taką politykę sprzedażową, jeżeli nie, to nie. I proste, a nie tam, żeby zakazywać pracy normalnie. Już tutaj nagaduję na tych wszystkich przypałowców z Wiejskiej w Warszawie. No i dobrze, ale ważniejsze jest to, że kupiliśmy na gyrosa i będziemy robić gyrosa, bo sobie wezmę do pracy, bo to jest taki fajny, wiecie, do słoika wezmę gyrosa i sobie podczas, kiedy będę chciał na zimno, to można zjeść, nie trzeba odgrzewać, nie trzeba stawać, nie trzeba nic. Będzie bardzo fajnie, no. Jak fajnie i mamy zakupy zrobione w niedzielę, a nie tam tyle ludzi jest tutaj w sklepie, nie?
Chciałam ci powiedzieć, ale ty chodzisz na
A, no ja muszę, bo chciałem powiedzieć, że ten nasz przypałowy rząd ludziom krzywdę robi, że nie chce że nie pozwala w niedzielę handlować, a tutaj niektórzy znaleźli sobie obejście i handlują i jest fajnie. Jest zajebiście. Kurczę, widzicie, tutaj ze zmywarki powyciągać, bo Ewka w nocy śpi, to jej się odkłada, kurczę, i później widzicie, jakie są tego efekty.
Zabawne wszystko, naprawdę.
Zabawne, nie?
No.
A jakie ciasteczko jest dobre, nie?
No.
Jak to no? Pyszne!
Jest najlepsze.
No właśnie.
Z galaretką jest the best czasem.
Ze śmietaną.
Z owocami, no i ze śmietaną.
Uuu. To śmieszne. Ja teraz, moi drodzy, nie mogę jeść tego ciasteczka, bo ja już jedno jadłem, Ewka jeszcze nie jadła dzisiaj. Ale zjem. Znaczy nie teraz, nie? Za chwilę. Tylko Donia przyjdzie, zrobi tego gyrosa, bo to Donia powinna robić. A na obiad będziemy mieć, już wam mięso. To jest z kością.
Schab z kością.
Schab z kością będzie.
Teraz pokroimy. Sól, pieprz i ogień.
I ogień. Ale zanim będzie obiad, to Ewcia mi chce pokazać sety z Temu, co sobie zamówiła.
Mhm.
Fajne. Fajne, wiem stąd, że widzę. Ta mi się podoba.
Później ta jest taka zwężona do kolan, bardzo fajna, taka opływowa, taka doba.
Ta jest wzbudzająca wyobraźnię. No, fajna, z taką różą.
I to jest ze spodniami, taki krótki top z kolumnami.
To nie wiem, czy to będzie... Aha, bo to są spodnie takie wielkie.
Spodnie kolumny proste takie, ale ja już to przymierzałam i wszystko jest bardzo fajne.
Mhm. I jest git.
<laughs>
No, widzisz. No to fajne rzeczy. A ile kosztuje to wszystko, te trzy?
Nie wiem, bo mi to Donia zasponsorowała.
Aha, Donia zasponsorowała. No tak.
Bo ona ma współpracę z Temu.
No to widzisz, to jest...
I oni dają zawsze jej działy, z których musi wybrać, nie?
Aha.
Coś za jakąś tam kwotę. No i ona mówi, mama, chodź sobie wybierz coś, bo ja już sobie wzięłam spodenki, już to, mówi coś jeszcze, nie?
<laughs> No, no.
No bo to grosze, ale słuchajcie, wyprane, wyprasowane i broni się.
Jest git.
Myślę, że jest rozmrożony.
No zobaczymy.
A czemu tak z kością? A z kością dobry jest też, nie?
Bo z kością jest lepszy.
No właśnie. Schab z kością to jest... To jest to, moi drodzy.
Dobra.
Do mamy musiałbym iść i co zrobić?
No bo tu będzie kość na końcu. Tu nie.
No i co?
Do przecięcia tasakiem. No co?
Ona ma taki tasak, czy co?
No, a ty nie masz, widzisz, nie dorobiłeś się jeszcze.
Ja mam siekierkę taką małą. To niedobrze?
Nie, siekierką to nie do mięsa.
Dobra, to idę.
A co?
<laughs> Jam to nie chwaląc się uczynił, bo przyniosłem od babci taki tasaczek nieprofesjonalny. I dlatego to trzeba było zrobić jednak inaczej niż ten.
Ta kostka, to ona musi być wyautowana stąd.
No. Czemu nie? Po co?
Ta? A jak położysz? No nie, może położyć.
Dobrze będzie.
No dobra, dobra.
Będzie super. Idę zobaczyć, co oni tu robią, bo tutaj dyskutują, ale... A, tu jakaś gruba akcja widzę tutaj jest. Podglądanie kogoś. Co ona tu robi w tym?
Robimy zdjęcia na Instagram.
Ale co?
Pazurów.
A, to tak się robi pazury. Zdjęcia pazurów, widzicie?
Jeszcze mogę ci zrobić na odwrót. Będzie niżej.
Będzie git. Tak będzie git. Mam pyszny obiad. Tutaj zaraz wam pokażę, jak wygląda, ale jestem właśnie zasmucony troszkę sytuacją taką, że wrzuciłem na TikToka teraz, kurczę, to pyszne ciasto. Chciałem dodać jakąś fajną muzykę, ale TikTok teraz blokuje te oryginalne, fajne wszystkie muzyki i pozwala używać tylko jakieś z licencją gówna, za przeproszeniem, bo nie wszystkie są fajne. Zresztą większość jest niefajnych. Kurczę, i to mnie denerwuje właśnie. I teraz wrzuciłem takie pyszne ciasto z taką niezbyt fajną muzyką, którą chciałem, a tamte wszystkie, które mam, to pewnie będą wyciszone, bo to teraz te prawa autorskie, to oni pewnie powyciszają te wszystkie muzyki, które były i kurczę, niedobrze, no TikTok schodzi na psy po prostu. A obiadek wygląda w ten sposób. Pyszny schab z kością, ziemniaczki te, jak one to się nazywają, Ewa, ty? Jakie? A właśnie, pire. No i sałatka, która jest zawsze dobra. Doszedłem z tym TikTokiem, o co chodzi. To chodzi o to, że ja miałem przełączone na konto, znaczy nie przełączone, tylko tak miałem ustawione konto biznesowe, bo wcześniej miałem normalne, zwykłe jakieś tam, nie wiem jak to się nazywa, prywatne, czy jakieś zwykłe. Później miałem biznesowe, przełączyłem sobie i nie zdążyłem, nie przełączyłem, a na biznesowym po prostu nie można używać wszystkich piosenek. Ewka gdzieś tutaj jest, a na tym, co mam, to można. I musiałem sobie przełączyć. Miała iść na dwór, ale daję głowę, że skoro jej tu nie ma, to pewnie poszła do babci czy do matki. Zobaczymy.
Więcej.
No myślę, że więcej to nie.
No tak jakby 75 kilo było, to po 25 kilo dla każdego.
No, mówiłem, że jest. Obliczają tam ilość mięsa, jaka przypadnie nam, bo wzięliśmy świniaka takiego swojskiego, wiecie? Kurde, słońce wali. A ja tutaj mam pewną rzecz do zrobienia, więc musiałem ich na chwilę opuścić.
A few moments later.
McRoyal taki jakiś mały?
No, taki sam.
Co to?
Tak, a co?
Nie wiem. Weź to tutaj połóż tego laktusa.
Co mieli robić?
Frytkę ci wezmę. No, kuszą mnie tu, słuchajcie, takimi różnymi rzeczami. I co ja im mam zrobić?
Sprite'a wzięli?
Nie, no. A to jest moje, Igorku. Chciałeś?
Wszyscy chcieli, a wzięli tylko jeden.
No to trzeba było sobie kupić.
On był w aucie, oni poszli. Tyle było ludzi w środku i tyle na McDrive'ie, że szok.
A to... Trzeba było sobie kupić, bo byliście, pojechaliście.
Poszła delegacja i kupili tak, jak kupili.
Ja chciałem i mam.
I mam. To nie jest tak, że się ze mną nie podzielisz.
Podzielę się, ale bez zbytniego rozrzutnictwa.
No właśnie. Nie idzie tu siedzieć, tak w oczy świeci, wiesz?
No. Mhm.
I go smacznego. Dziękuję.
Oczywiście bym tego nie zjadł, ale pojechali.
I zjemy.
Drugi rodzaj krzykacza.
A Damian coś sobie pokupowali też tam?
Oho. No, no.
No. Wiecie, jak to jest, nie?
A ile ludzi.
Dzieci kanapki nie zjedzą z tego, ale jak do maka im powiesz, że to od razu.
Ale jakie kanapki nie zjedzą? Zjedzą wszystko. Igor to wszystko.
Ale tam mówię.
A, tamte małe dzieci, o.
No.
Dziękujemy wzajemnie, kotusiu.
Tamta też pokupowała różne rzeczy takie. Jeszcze zobaczymy ten mak. Słabe te maki. Kiedyś to były lepsze. Ci powiem, te kanapki jakieś. A ty miał być podwójny. Co oni to mi zrobili?
McRoyal pojedynczy to jest, nie podwójny.
Miał być podwójny McRoyal.
Kiedyś był taki.
Daj ta spokój, wpuścić ich to. Już się nigdy nie zgodzę na taką imprezę. Sam sobie zrobię imprezkę. Tu mamy fryteczki.